Jeśli macie w swojej głowie pewne marzenia, pewne cele, które chcielibyście zrealizować, nie, nie chowajcie ich nigdy do szuflady. Zawsze musicie sobie zakodować w głowie, że te marzenie się spełnia. Zawsze należy zrobić jakiś mały krok w tym kierunku, aby te marzenia spełniać, realizować. Więc oprócz tego, że same realizowanie marzeń jest zajebiste, to potem już spełnione marzenie jest naprawdę mega, mega fajne. I wtedy, kiedy to już masz, wyznaczasz sobie kolejne marzenia, kolejne cele, kolejne projekty, które chcesz zrealizować w swoim życiu. I to jest piękne, bo uczymy się na przestrzeni tych wszystkich doświadczeń, na przestrzeni tego, co spotykamy, kogo spotykamy, co robimy i czego doświadczamy, nowych rzeczy. Stajemy się mądrzejsi, stajemy się lepsi, dojrzalsi, stajemy się po prostu lepszą wersją chyba samego siebie. Nawet nie chyba, ale właściwie na pewno lepszą wersją samego siebie. Więc ja, mając lat czterdzieści, stwierdzam jednoznacznie, że jestem lepszą wersją niż rok temu, niż dwa lata temu, niż pięć lat temu, niż, niż dziesięć lat temu, ponieważ nabyłem taką wiedzę, mądrość i doświadczenie, które pozwala mi inaczej patrzeć na, oto- na otaczający świat, na ludzi, na to, co się wydarza w przestrzeni wokół mnie i w świecie. I tyle. I życzę Wam tego samego, słuchajcie, abyście też robili wszystko według swojego planu. Swojego planu, nie cudzego planu, nie mojego planu, nie planu powiedzmy kolegi, koleżanki, tylko planu swojego własnego. Słuchajcie, cześć, jestem w garażu teraz siódma dziesięć, sobota, jadę na Miłoszewo, potem na Potęgowo, potem do Sopotu, aby Wam pokazać e, działki leśne i też miejsce, w którym będzie, prawdopodobnie będę, przepraszam, e, miał tiny house'a w sezonie, aby na nim zarabiać pieniądze. Wsiadam do auta i widzimy się już na miejscu. Pozdrawiam. Moi drodzy, i dojechałem właśnie do miejscowości Miłoszewo, gdzie mamy te dwa hektary lasu. E, nie dwa hektary, to nie ta działka. <laughs> E, czekajcie, sześć razy trzy. Tak, nie, dwa hektary, to, to jest, to jest ta działka. Już Wam pokazuję, jak to wygląda. Więc tak patrzę, słuchajcie, tam jest, stoi nasza leśniczówka, tylko wezmę kluczyki, czekajcie. Z samochodu. Może pójdziemy w teren. Więc tak, yy, zaraz Wam pokażę leśniczówkę, czy leśniczówkę. Jeszcze śpię, dlatego tak mówię. Zaraz Wam pokażę altanę leśną, którą możecie sobie postawić w lesie, zgodnie z przepisami prawa. Ale patrzę, zobaczcie, co, co tu się stało teraz. Przewaliło się drzewo i tak się zastanawiam, co by było, jakby się przewaliło na tą właśnie altanę. Więc słuchajcie, taka altana leśna kosztuje w granicach piętnastu do dwudziestu tysięcy złotych. Jeśli zrobicie sobie ją sami, to będzie Was kosztowała z dwanaście, z dziesięć. Ja ją kupiłem gotową, ale wstawiłem tam okna i drzwi, bo to był kupiłem bez tego. I będziemy ją prawdopodobnie zabierać, słuchajcie. I tu jest wejście, widzicie? Specjalnie, słuchajcie, w tej altanie zrobiliśmy tylko jedno okno. Ano dlatego tam, e, zrobiliśmy tylko jedno okno, jedno okno, ponieważ no nie chcieliśmy, żeby ktoś tutaj cały czas zaglądał, więc to jedno okno wystarczy zrobić tylko taką roletę zewnętrzną i jest fajna altana, która pozwala Wam wypoczywać. Przed samym wejściem miał być taras, ale my, tak jak powiedziałem, ten domek zabieramy. Zabieramy go, moi drodzy, do Potęgowa nad jezioro. Tam. Przyjeżdża zaraz, jest zaraz dziewczyna Ewelina, która chce kupić całą działkę trzydziestoarową tutaj, bo mam ich sześć. Mamy w zasadzie, bo ja i Andrzej. Jedna działka została podzielona, podzielona na takie parcele dziesięcioarowe i dwie parcele już są sprzedane, trzecia jeszcze nie. No kurde, wiecie co? W lasach podoba mi się to, że raz, że tu jest, słuchajcie, no te ptaki, te, ta przyroda, ten kontakt, zobaczcie. Ten las nie jest taki gęsty jakby, jakby, jak, jak inne. Ten las nie jest taki gęsty jak inne, dlatego muszę dzisiaj pokazać tej dziewczynie, gdzie dokładnie będzie się znajdowała jej działka. A tam, słuchajcie, trzysta metrów, nawet mniej, chyba dwieście. Jest to jezioro Miłoszewskie, ale na razie, słuchajcie, chciałbym tutaj sobie tak pochodzić, popatrzeć, nacieszyć się trochę, nadelektować tą chwilą. No i co? No i jakby ktoś z Was, a, jakby ktoś z Was chciał kupić taką działkę, to mogę Wam też sprzedać. Tak naprawdę nie chciałem tego sprzedawać, gdyż no, czekamy na zmianę studium. Studium, słuchajcie, mam wniosek, później Wam pokażę, jak taki wniosek napisać w ogóle. To jest bardzo ważne, że jeśli chcecie zmieniać studium albo plan zagospodarowania przestrzennego, albo cokolwiek, to weźcie pod uwagę fakt, że wkrótce jest ta nowelizacja ustawy o planowaniu przestrzennym. Jakaś nowelizacja, gdzie właśnie wszystkie gminy i miasta muszą sporządzić takie plany dla całego swojego regionu, czyli Urząd Gminy, Urząd Miasta, bla, bla, bla. E, więc teraz jest chyba dobry moment, aby takie wnioski, słuchajcie, składać, bo nawet jeśli teraz złożycie wnioski, co, co oczywiście nie jest możliwe, zmiana planu ani zmiana studium, bo tak mi odpisali, że na mój wniosek napisali mi wprost, że jest to niemożliwe z uwagi na fakt, że będzie procedowana nowa ustawa i, i cały ten proces i tak dalej, i tak dalej. Więc ja dopiero, słuchajcie, będę mógł e, starać się całkowicie zmienić w planie tę działkę za jakieś półtora roku, ale warto czekać, dlatego że no jeśli w tej chwili e, taka działka, nie wiem, pięćdziesiąt tysięcy ją sprzedaję, to jak poczekam i się zmieni plan na działkę letniskową albo budowlaną, to ja tę, tą działkę trzydziestoarową podzielę na trzy. Też Wam zaraz pokażę, jak to podzielić. Jak w ogóle zrobiłem drogi, Wam pokażę, bo to też jest ważne. Jeśli ktoś z Was będzie miał jakieś pytania, to proszę do mnie dzwonić. Stawka godzinowa sto pięćdziesiąt za godzinę. Żart. Eee, I ten. Eee, pokażę Wam, jak zrobić takie drogi dojazdowe. Ja sobie tak zaplanowałem, że nawet mogę sprzedać albo trzydziestoarowe działki, albo w momencie, kiedy już podzielę te działki na dziesięcioarowe, to można to e, zrobić takie drogi. Słuchajcie, drogi nie powinny też mieć mniej niż dwa i pół metra. Ja chyba zrobiłem w zasadzie chyba cztery. No tu jest w ogóle taka, o tutaj na wprost mnie jest główna droga, to będzie bardziej szersze, aż tam do tego płotu. Zresztą nawet widać, słuchajcie, widzicie ten słupek? To od tego słupka tam jest chyba sześć albo osiem metrów.
No, idziemy do samochodu. Ten domek będziemy zabierać, tak jak powiedziałem. A jeziorko jest, słuchajcie, w tamtą stronę. Pokażę Wam mapę, dobra? Jak to zrobiłem. A, i pokażę Wam też treść tego wniosku o zmianę studium. Nie będę Wam pokazywał swoich danych, bo oczywiście to nie jest potrzebne, ale jeśli ktoś z Was będzie chciał skorzystać, proszę bardzo, za free macie coś takiego. Dobra, na chwilę robię pauzę, odnajduję to i Wam zaraz pokażę. No i patrzcie, moi drodzy, jak, jak jest napisany taki wniosek. Wniosek o zmianę studium, uwarunkowań kierunków zagospodarowania przestrzennego. Nie będę Wam czytał całej tej treści, możecie sobie zrobić pauzę i sprawdzić, co tu jest napisane. Ja w skrócie, tak naprawdę, w skrócie powiedziałem im o tym, że to jest działka leśna w tej chwili, ale obok są zabudowania letniskowe i jednorodzinne tak naprawdę, więc z dwóch stron granic tak naprawdę tych działek mamy zabudowę. W studium jest napisane, że gmina jest prorozwojowa, jeśli chodzi o turystykę, chce się skupić też na rozwoju tej turystyki, nie za blisko jeziora, przecież ta działka znajduje się idealnie, czyli ponad sto pięćdziesiąt metrów od brzegu jeziora, dokładnie chyba sto pięćdziesiąt albo dwieście metrów. Więc wszystkie te uwarunkowania, które są ku temu, aby tą działkę przekształcić albo zmienić ją w planie zagospodarowania przestrzennego na działkę letniskowe, są jak najbardziej no, faktyczne, prawdziwe. Więc reasumując i podsumowując tą działkę w Miłoszewie na Kaszubach. Działki są trzydziestoarowe. A, miałem Wam pokazać jeszcze, widzicie? Za dużo w głowie, więc czekajcie, pauza. Moi drodzy, i tu zobaczcie, mamy tutaj sześć działek, nie? Tak jak widać. I to jest las. Zobaczcie, zabudowa jednorodzinna, letniskowa i tak dalej. I zobaczcie, zwróćcie uwagę na fakt, że ja zrobiłem sobie takie fajne drogi. Widzicie? I to jest stan e, faktyczny teraz w tej chwili, jaki jest. Czyli mamy sześć działek trzydziestoarowych. Tak to zrobiłem i teraz Wam pokażę stan docelowy tak naprawdę, jak powinien wyglądać. Kamil ogarnie się trochę. Zobaczcie. Poza tą jedną działką, którą tutaj widzicie, chociaż te dwie działki już sprzedałem, ta trzecia jeszcze została. E, zrobiłem to w ten sposób, że w przyszłości, żeby te działki miały jakieś takie kształty, słuchajcie, no tak jak zawsze, no prostokątne, kwadratowe i tym podobne. Więc te wszystkie działki potem są dzielone tak jakby na dziesięcioarowe z małym hakiem. I tak należy, słuchajcie, właśnie postępować w momencie, kiedy planujecie zrobić sobie jakiś podział. Wrócę teraz do tego, zobaczcie, jezioro znajduje się e, o tu. Tam już się zaczyna jezioro, więc mamy zaledwie, mówię Wam, sto pięćdziesiąt, maksymalnie dwieście metrów. I co jeszcze? No i generalnie tych działek miałem nie sprzedawać, ale jak ktoś z Was będzie chciał kupić, to za, e, za niewielkie pieniądze może nabyć taką działkę z perspektywą zmiany e, tej działki na budowlaną, gdzie zysk, słuchajcie, jaki przewiduję na tych działkach, to jest jakieś dwieście do trzystu procent, bo skoro kupujecie coś za pięćdziesiąt tysięcy, a możecie to potem sprzedać trzy takie działki po sto tysięcy, no to zarabiacie sześćset procent, Niemożliwe. Jak się uda, ty, no to może nie będę sprzedawał tych działek, cholera. Nie, jeszcze jedno mogę sprzedać, bo muszę skończyć pracę tak naprawdę na działce w Potęgowie. Nie ogłaszam tych działek, słuchajcie, żeby była jasność. Jak ktoś z Was będzie chciał, to zapraszam. Tymczasem przerwa, widzimy się wkrótce. W ogóle uwielbiam ten, słuchajcie, ten las, dlatego że tu jest las pełen grzybów tak naprawdę. Założyłem taką kurteczkę, bo jest trochę zimno. No i patrzcie na te drzewo, które jest przewalone, w ogóle masakra. No, nie jest duże, ale jakby przewaliła się chociaż ta część środkowa na ten daszek drewniany, to mogłoby być naprawdę nie za ciekawie, słuchajcie. A przyjechała. Ja. Dobra, moi drodzy, kończę na chwilę, ale muszę Wam powiedzieć, że wrócę do tematu związanego z tym, e, że po takich pochmurnych, deszczowych dniach zawsze wychodzi słońce i można się opalić, nie tylko. I powiem Wam, co u mnie się zadziało fajnego, e, z czego jestem zadowolony, bo zawsze chciałem mieć jeszcze działkę nad morzem, e, a mam w górach, wiecie, mam e, na Mazurach, mam na Kaszubach i idzie na przerwę. Cześć Ewelina! Dobra, kończę tymczasem, zaraz się wracam do Was. Moi drodzy, przeszliśmy chyba cały las, bo chciałem jej pokazać tak właściwie, jak najlepiej się da ten teren. I kurczę, wiecie, że kupuję tą działkę ode mnie. Czy to jest takie fajne? Fajne, no bo fajna osoba. Mi się wydaje, że słuchajcie, czasami jest tak, że czujecie taką wewnętrzną energię, która mówi ci, że druga osoba też jest no spoko, mówiąc szczerze. Więc ja się cieszę, że sprzedaję akurat tej osobie tą działkę, gdyż no, widzę, że jest naprawdę pozytywną, wartościową, energiczną, e, taką osobą z duszą tak naprawdę. A ja uwielbiam takich ludzi na swojej drodze spotykać, uwielbiam coś z nimi robić, uwielbiam e, coś im dawać, coś od nich brać. Więc ta energia musi zawsze krążyć. Pomimo tego, że chcielibyśmy tylko brać, ale też trzeba dawać. Więc tyle, moi drodzy. Pokażę Wam jeszcze tą działkę. Czy ja wziąłem klucz od samochodu? Nie, może nie wziąłem. Wziąłem, dobra. Drodzy, patrzcie, tą właśnie, tą część działki kupiła Ewelina, czyli ten cały teren tutaj, o kurde, wpadłem w dół. Ten cały teren, wiecie co? Działka ma sześćdziesiąt na sześćdziesiąt na pięćdziesiąt metrów, no ponad sześćdziesiąt na sześćdziesiąt nawet, bo ma trzy tysiące trzysta metrów. Zobaczcie, ten cały teren, sześćdziesiąt metrów tam, sześćdziesiąt metrów tam i taka piękna działka, więc ona jest sprzedana już. A ja wracam do Potęgowa, gdzie ktoś z Was wygra tydzień pobytu w moim tiny house oraz mikrodomku, który jeszcze nie zrobiłem. Taki rekreacyjny. Zawsze jest, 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 słuchajcie, kwestia dogadania się. Ja się postaram dopasować do Waszego terminu, jeśli chodzi o tiny house'a i o, o mikrodomek. I pokażę Wam też, jak wygląda ten cały teren. Pewnie większość z Was już widziała to wszystko, aczkolwiek ci, co nie widzieli, to im pokażę. Moim marzeniem, słuchajcie, zawsze było mieć domek nad jeziorem. No ja go mam w tej chwili. Nawet nie jeden. Murowane jeszcze robię, też buduję. Ale też zawsze chciałem mieć tą działkę nad morzem. I słuchajcie, odezwał się do mnie teraz taki gość.
Który powiedział do mnie: Panie Kamilu, mam działkę w Sopocie, przy samej plaży praktycznie. Jeśli Pan chciałby postawić tam tiny house'a, to będziemy go wynajmować i będziemy na nim zarabiać, czyli pięćdziesiąt procent dla mnie, pięćdziesiąt procent dla niego, dla tego właściciela gruntu. Więc jadę się dzisiaj się z nim spotkać i wiem doskonale o tym, że w miesiącach albo w okresach, kiedy nikt nie będzie wynajmował, to ja i moja rodzina będziemy mogli z tego e, korzystać. A ja chciałem mieć działkę, słuchajcie, nad morzem, domek nad morzem, tiny house'a nad morzem, tylko dlatego, bo moja żona uwielbia morze. Ja uwielbiam jezioro, e, dlatego e, mam domek nad jeziorem. Żona uwielbia morze, więc też musi mieć chociaż trochę, jakiś czas, możliwość pobytu e, nad morzem. Tyle. Więc słuchajcie, wracając jeszcze do tego wszystkiego, jeśli macie w swojej głowie pewne marzenia, pewne cele, które chcielibyście zrealizować, to nie, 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 nie chowajcie ich nigdy do szuflady. Zawsze musicie sobie zakodować w głowie, że te marzenie się spełnia. Zawsze należy zrobić jakiś mały krok w tym kierunku, aby te marzenia spełniać, realizować. Więc oprócz tego, że same realizowanie marzeń jest zajebiste, to potem już spełnione marzenie jest naprawdę mega, mega fajne. I wtedy, kiedy to już masz, wyznaczasz sobie kolejne marzenia, kolejne cele, kolejne projekty, które chcesz zrealizować w swoim życiu. I to jest piękne, bo uczymy się na przestrzeni tych wszystkich doświadczeń, na przestrzeni tego, co spotykamy, kogo spotykamy, co robimy i czego doświadczamy, nowych rzeczy. Stajemy się mądrzejsi, stajemy się lepsi, dojrzalsi, stajemy się po prostu lepszą wersją chyba samego siebie. Nawet nie chyba, ale właściwie na pewno lepszą wersją samego siebie. Więc ja, mając lat czterdzieści, stwierdzam jednoznacznie, że jestem lepszą wersją niż rok temu, niż dwa lata temu, niż pięć lat temu, niż, niż dziesięć lat temu, ponieważ nabyłem taką wiedzę, mądrość i doświadczenie, które pozwala mi inaczej patrzeć na, na otaczający świat, na ludzi, na to, co się wydarza w przestrzeni wokół mnie i w świecie. I tyle. I życzę Wam tego samego, słuchajcie, abyście też robili wszystko według swojego planu. Swojego planu, nie cudzego planu, nie mojego planu, nie planu powiedzmy kolegi, koleżanki, tylko planu swojego własnego. Taka mała sentencja na zakończenie e, pobytu w Miłoszewie, bo cisnę teraz do Potęgowa, słuchajcie, aby Wam tam coś jeszcze pokazać. I tyle. Życzę Wam powodzenia, słuchajcie, tak z głębi serca, bo fajne jest to, jak się można, jak można realizować e, to, co, o czym człowiek marzy, to, do czego dąży i to, co chciałby osiągnąć. Elo. Moi drodzy, znajduję się teraz, tak naprawdę siedzę na takim <laughs> foteliku na swoim tarasie i teraz Wam pokażę, jak to wygląda, bo przypomnę Wam, że możecie wygrać taki tygodniowy pobyt właśnie na Kaszubach w moim tiny house'ie. Nie wiem, czy będę wchodził, bo jest tam trochę gratów, muszę to wszystko posprzątać i tak dalej, ale chciałbym, ale chciałbym Wam pokazać, słuchajcie, ten teren cały. Oczywiście musimy go posprzątać, zobaczcie. Tam jest właśnie jeziorko, jak widać. Tu mam taki taras, który sobie jeszcze muszę pomalować, żeby był pod kolor tego tiny house'a. Tu może postaram się Wam pokazać, jak to wygląda w środku.
Schody, jakieś zabawki, hulajnoga, inne rzeczy. Tam u góry jest antresola jedna, tam jest po drugiej stronie druga antresola. A, i tu jest, słuchajcie, jeszcze taki podjazd zrobiłem córce, bo córka porusza się na wózku inwalidzkim, więc tutaj na pewno ten podjazd będzie wystawiany w sezonie, żeby można było się komunikować. Zaraz Wam wrzucę pewnie też przebitkę tego, jak to wygląda. No i tam ten domek, który buduję sobie murowany. Będę go budował powoli, nie będę się śpieszył. No i tu będzie stał jeszcze ten domek mikro właśnie w tym miejscu gdzieś. Nie wiem, czy między drzewami, czy między, na tym terenie na wprost nas. Tu miała powstać też na tym małym e, jakaś sauna. E, okazało się, że saunę budujemy jednak mobilną. Ten teren, słuchajcie, ścinałem te gałęzie tak naprawdę, jak wiecie, jak pamiętacie. Ścinałem właśnie tamte gałęzie, bo bałem się, że się przewrócą na mojego tiny house'a. I tak generalnie wygląda ten tiny house. Więc będzie ten zjazd, ten teren będzie uporządkowany w maju. Zamierzam to wszystko uporządkować. No i do jeziora macie jakieś sto dwadzieścia metrów. I tu powstanie też w przyszłości pole kempingowe. A tu będzie, słuchajcie, jakby ktoś chciał, będą cztery parcele e, dzierżawy działek. Jakby ktoś chciał sobie kiedyś e, taką parcelę wydzierżawić, pięćset metrów, to możecie się do mnie zgłosić. No i tego tiny house, jakbyście chcieli kiedyś wynająć, to też możecie się odezwać, to jak będzie wolny termin, to na pewno Wam wynajmę. Generalnie las, Kaszuby, strefa ciszy. Słychać nawet po dźwiękach, słuchajcie, że to wszystko naprawdę fajnie wygląda. Czyli taki kontakt, taki, taki kontakt z naturą. Teraz słuchajcie, na ten podest, który zrobiłem, tak naprawdę dzieciom to zrobiłem. Miałem tu zrobić domek, właśnie, chyba zrobię tutaj taki mały domek, słuchajcie, na drzewie miałem zrobić właśnie dla swoich dzieci, więc na pewno to zrobię. Starałem się to czymś przykryć, ale, ale widać, że tutaj jest widać same deski, słuchajcie. Wejście, będę musiał to chyba zwalić wszystko, bo to tylko gnije. No i tak to wygląda, moi drodzy. Jak tu będzie kiedyś stała sauna, już nie, ale jak będzie stał domek, to będzie taki widok na to wszystko. Ciekawe, czy się nie wywalę, jak siądę. Chyba nie. O kurwa, jednak się, jednak bym się wywalił. Gwóźdź poszedł. <laughs> Jakie ja mam szczęście. Więc słuchajcie, moi drodzy, to było moje marzenie. Ten domek z tyłu, który będę robił, tiny house, który widzicie tutaj. I człowiek ma kolejne marzenia i kolejne cele, więc abstrahując od wszystkiego, co się dzieje w naszym życiu i od tego, co wychodzi, co nie wychodzi, że są ciężkie dni, są albo trudniejsze dni, to zawsze po takim deszczu, po burzy wychodzi słońce. Więc weźcie to pod uwagę, jeśli będziecie realizować swoje marzenia albo swoje cele, że to nie jest tak, że zawsze jest kiepsko, zawsze jest źle, zawsze jest no po prostu wo, tylko że po prostu trzeba iść do przodu, nie? I trzeba po prostu niekiedy, czekajcie, wskoczę. Trzeba, moi drodzy, yy, robić swoje, nie? Nie patrzeć na innych, bo jak ja bym miałbym, słuchajcie, jak ja, jak ja miałbym patrzeć zawsze na innych, co do mnie ludzie mówią, to ja bym nie miał tego tiny house'a, nie miałbym tego domku, który stoi z tyłu, nie miałbym jeszcze innych rzeczy albo działek, czy tam cokolwiek, co, co sobie wymarzyłem, wymyśliłem. A wiem o tym doskonale, że wszystko, co sobie postanowicie w swojej głowie, To jest możliwe, żeby się zrealizowało. W moim przypadku, mówię Wam szczerze, prosto w oczy, konkretnie, rzeczy, które postanowiłem, zawsze zrealizowałem, tylko niekiedy one były przekładane w czasie. Ale jeśli chcecie to zrobić i sobie zakodujecie w głowie, że macie jakiś plan i w sytuacjach, kiedy będziecie potem postępować, żyć, rozmawiać, szukać i tak dalej, to zawsze należy robić mały krok i iść do przodu, bo jeśli tego nie będziecie robić, jeśli będziecie tylko marzyć, jest wiele osób takich, które mówią, że chciałby mieć dom, działkę albo cokolwiek innego i od razu chciałby mieć wszystko, nie? Czyli mają siedemset tysięcy czy pół bańki i sobie stawiają domek. Gówno. Kupcie najpierw działkę, albo poszukajcie tej działki, albo weźcie na ratę tą działkę. Potem zbierajcie na materiały, tak jak ja tam zrobiłem, zobaczcie. Ten dach, który mi kosztował chyba z dwadzieścia osiem tysięcy złotych. Sam dach. Rolety już zamontowałem, bo chciałem mieć tam bezpiecznie. Muszę go ocieplić tak naprawdę jeszcze. Eee, więc nie ma rzeczy niemożliwych. Wszystko jest możliwe, to jest tylko kwestia naszego podejścia, naszej motywacji, naszej determinacji, zrozumienia tego, co się w naszym życiu dzieje. I tego, co się w naszym życiu dzieje. Więc tyle, jeśli chodzi o Potęgowo, gdzie teraz właśnie jestem. Za chwilę wypiję kawę i lecę jeszcze do Sopotu, aby Wam pokazać działkę nad morzem, gdzie chciałbym spędzać czas z rodziną, po to właśnie, aby mieć taką możliwość, nie? Czyli nie tylko Kaszuby, ale też morze, może kiedyś góry, może jeszcze Mazury. Więc to Wam zaraz wszystko pokażę. Kilku osobom już ostatnio powiedziałem na temat działek leśnych. Temat jest o tyle trudny, że jeszcze nie jest tak dobrze opracowany prawnie, pod kątem prawnym. Nie ma takich ustaw, nie ma takich, powiedzmy, przepisów, które regulują to dokładnie. A jeśli coś nie jest uregulowane prawnie, to w mojej ocenie jest dozwolone. Tyle. Kończę, widzimy się w Sopocie. Cześć.
Moi drodzy, nie nagrałem Wam Sopotu, chociaż miejsce jest idealne, piękne, przy samej plaży, super git, więc chyba będę stawiał tamtego tiny house'a w Sopocie i na pewno Wam to wszystko pokażę w następnych odcinkach, jeszcze nie wiem kiedy dokładnie, ale wiem, że muszę zamontować klimatyzację oraz jeszcze inne udogodnienia jak telewizję i tym podobne, aby ten tiny house miał po prostu wszystko to, co jest potrzebne do takiego fajnego wypoczynku nad morzem. Kończę ten odcinek, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.